Hej, witajcie, tu seversi, witam was w kolejnym, fuck, nie, odcinku z serii Zagrajmy w Prince of Persia Dusza Wojownika. E, ta. E, to był dobry początek. Drugie podejście w świętych jaskiniach, jeszcze w teraźniejszości. E, książę otrzymał, jak wiemy, drugą szansę od losu, aby zmienić swoje przeznaczenie, znaczy w sumie trzecią szansę od losu, ale niech będzie, że to jest szansa druga. Mianowicie mamy e, maskę upiora i jesteśmy teraz upiorem piasku. E, fuck! E, I będziemy teraz wracać w przeszłości do e, sali tronowej. Znaczy w sumie teraz musimy wrócić do głównego holu. Teraz wracamy do głównego holu. Dopiero... Wszystkie już aktywne, tak? Tak. Dopiero później wrócimy do sali tronowej i spróbujemy pokonać cesarzową w teraźniejszości. To jest e, cyklon przeznaczenia. Czy to jest ta moc, która mi nie działa? E, nie, nie wiedzieć czemu. Cóż, jesteśmy w... E, fuck. E, dobra, piaski mi się tu odnawiają, więc spoko.
Dahaka to control me, to fill me with fear. Fear of my capture, my destruction, the loss of my family and friends. Now the creature fills me with rage. I will destroy Kaileena in the present, and I will be free.
Cóż, książę się wnerwił. A -a. No słusznie, na jego miejscu byłbym tak samo zły. W końcu... Mm, wow, fuck. Jak to rozwiązać? A. Szybkim skokiem po prostu. W końcu książę przebył długą drogę, żeby e, powstrzymać stworzenie piasków czasu, a tutaj okazuje się, że on jeszcze musi przebyć trochę, a my wraz z nim. Hmm. Mam ograniczony czas, więc muszę się pilnować. Gdzie jest moja komórka? Znaczy, mam ograniczony czas nagrywania, niestety. Hmm. Dobra. Jedziemy, bo zapomniałem, że tracimy życie przy byciu upiorem piasku. Wow, what the fuck? E? Czy tego się nie da przeturlać? Czy... No to wygląda, że tego się nie da przeturlać. Więc się po prostu trochę cofnę. Zrobimy tak. Tak, to było genialne posunięcie z mojej strony. O.
Cóż, teraz przemierzamy święte jaskinie w... O, o. Eee, dobrze. <laughs> Ups. W złym momencie. Teraz przemierzamy święte jaskinie w przeszłości. Ciekawe, czy oprócz tego, że pułapki działają, coś więcej się zmieniło. Wow. E? Można się przyturlać, dobrze. O, tu jest zapis. I tak, tutaj jest e, <laughs> coś, co obala moją teorię, że święte jaskinie w teraźniejszości to jest sala tronowa w przeszłości. Niestety, byłoby dużo fajniej, gdyby było tak, jak mówiłem. Szkoda. A, artwork. No dobra. Hmm. O! Więc e, mamy naszego bossa z prawdziwego zdarzenia, czyli Gryfa. Właśnie zauważcie, jak mało ta gra ma bossów z prawdziwego zdarzenia. W sensie dwie walki z Shadi, jedna z cesarzową. E, nie liczę tego olbrzyma w więzieniu, bo tego nie można potraktować jako walka z bossem, tylko z mini-bossem. No i powiedzcie mi, czy to jest e, jakby wielki problem, żeby pokonać to bydle? Wielkiej strategii nie ma. Przynajmniej na razie. Teraz trzeba się turlać. No ale na szczęście nasz przeciwnik daje dość czytelne znaki. Także luz. Tylko pamiętajcie, mamy też limit czasu, nie możemy w nieskończoność jakby walczyć z nim, bo ee, życie nam leci. Co prawda życie nam leci bardzo powoli, ale jednak. Zastanawiam się, co się stanie, jak spowolnię czas, czy będę miał... Au. W sumie powinienem z tego korzystać, skoro e, księci odnawiają się piaski czasu. Powinienem walczyć możliwie jak najczęściej na spowolnieniu. Au, co się stało? Czyżbym został zaatakowany przed animacją zaatakowania? Świetnie. Um, chodź tu. Um, Okej.
Rozumiem, że po tym mam się trzymać z dala, tak? Dobra, nieważne. <laughs> Nie, nie mam, nie mam taktyki na tego bossa, bo spodziewałem się, że walka będzie sprowadzać się do zwykłego nawalania we przeciwnika e, podczas kiedy będzie na ziemi. No i tak naprawdę właśnie na tym to polega. Niestety. Liczyłem na to, że twórcy będą bardziej jakby e, pomysłowi i stworzą ciekawą walkę. A za szybko, za, za, za wcześnie uniknąłem właśnie, o to chodzi. O, o. Chodź tu. A, fala uderzeniowa. Dobra. Zaraz nasz przeciwnik będzie skończony. Ach, kochane. Spowolnienie czasu i regeneracja piasków. Tego można tak bardzo nadużywać. Nasz przeciwnik zostawił nam jasną ścieżkę, gdzie mamy iść. Więc pójdziemy tędy. Oczywiście bierzmy pod uwagę, że przydałoby nam się teraz... E... A nie. Dobrze, dobrze poszedłem. Znakomicie. Myślałem, że źle, ale na szczęście gra na razie utrzymuje mnie w przekonaniu, że poszedłem całkiem dobrą stronę. Że musimy zwracać uwagę na zbiorniki wody, żebyśmy mogli się e, napić, ponieważ jak sami widzimy, życia mamy naprawdę mało. Znaczy, przynajmniej teraz życie nam z każdą sekundą życie nam ubywa. No, ale to było głupie. Wow, um, tędy. Dobrze. Źle, niedobrze. Całkiem niedobrze. O, teraz będzie nieźle. Całkiem... What? To nie powinno mieć miejsca. Hmm. O. To jest... O! Te, więc teraz jesteśmy w wieży ogrodowej, rozumiem. Pewnie jeszcze przed jej aktywacją.
W takim razie... Tu jest znowu artwork. W takim razie nie będziemy mogli się jeszcze napić. Szlag by to trafił. No i nie powiem, że miło jest wrócić do stare śmieci. A może to już po aktywacji tej wieży. Hmm. One hit kill! Miecz... E, miecz wodny jest e, silniejszy od miecza skorpiona, na szczęście. Dobra. Wracamy, wracamy, bo naszym celem jest powrót do głównego holu. Tylko mm, najprawdopodobniej normalną drogą nie wrócimy. Z pewnej prostej przyczyny drzwi. Yy... Zresztą za, zaraz wszystko się okaże. Za jakiś niedługi czas wszystko będzie jasne. Jak wrócimy. To ja się będę produkował, kiedy wszystko wyjdzie na jaw już wkrótce. Przydałby się zapis. I to szybko. Spowolnienie. Wybaczcie za jakieś przerwy w komentowaniu, ale jakby... Mm, mm, jakby to wytłumaczyć? Może nie chcę zrobić z siebie za bardzo idioty. Mm, tak jak przy okazji poprzedniej sesji nagraniowej paplałem jak najęty, przy okazji wygadując różne dziwne i stworzone rzeczy. Tak tym razem wolę myśleć nad tym, co mówię. Nie ma co za wiele do powiedzenia. To jest jeden wielki backtracking, tylko tym razem w formie e, piaskowego upiora.
I see there is still much I can teach you.
Hmm. A. Tutaj możemy dostać, proszę bardzo, artworka znowu. Przy okazji łatwo można zejść. O, właśnie. No i co? Pijem, pijem! Bo życia mało. Teraz już możemy być bezpieczni. O ile będziemy ostrożni w walce, to powinniśmy bez problemu wrócić. O, właśnie tędy. Do głównego holu. Hmm. Ach, chyba wiem, w czym będzie leżał problem. Chyba wiem, w czym będzie leżał problem. Zaraz zobaczycie. Za, za chwilę zobaczycie, w czym będzie leżał problem. Otóż bardzo możliwe, że jesteśmy tu za wcześnie. Eee, znaczy, o ile oczywiście przenieśliśmy się wystarczająco daleko w przeszłość. Ale wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że już jesteśmy w tej przyszłości, w której powinniśmy być. Tak. Dokładnie. Jesteśmy w tej przyszłości, w której być powinniśmy. O, to jest Skylina. Czyli, widzicie, wróciliśmy się do czasu, kiedy ona jeszcze żyje. No i nawet ta pani nasza czarna.
Its ship approaches. It is just as the timeline foretold. I'm sorry.
You have done as I said?
The crew is assembled and the ship is ready.
Then go now. I have activated the island's Travel to his time, engage him at sea.
No proszę.
And kill him.
Kill 'em all!
Kill them all!
As you wish.
I do not appreciate your tone.
You know you cannot change the timeline. You cannot escape your fate. Yet you send me on this doomed mission.
If you fail and he reaches the island, you will find death at my hand. Now go!
It is odd. Kahina and I are not so different. Each hoping to change our fate.
A shame that one of us will have to die.
No cóż. Bywa. E... Znajdź drogę do sali tronowej. Teraz jest nasz cel. A tędy sobie nie pójdziemy. Hmm. W efekcie musimy się wrócić. No, nawet pomimo tego, że ja wiedziałem jakby wcześniej, że tędy się nie da, to i tak musieliśmy tutaj być, żeby aktywować cutscenkę. No cóż, bywa. Ja tak bardzo po prostu chciałbym skończyć tą serię. Pokazać wam, że o, mogę kończyć serię, które są dłuższe niż dziesięć odcinków. Mm. Będę często zapisywał teraz jako upiór piasku. Z tego prostego powodu, że najczęściej właśnie woda pojawia się przy zapisach. Eee, a coś to ja chciałem powiedzieć. Woda pojawia się przy zapisach, a jak już jest możliwość skorzystania z zapisu, to no nie omieszkam. Chętnie zapiszę. W ogóle to będzie fajna walka. <laughs> Zdążyłem się pojawić jeszcze, jak on się formował. Świetnie. On już nam nie będzie przeszkadzał. Otóż... E... E? A, fuck my life. Jak ja mam to otworzyć? Hmm. Bo widzicie... Um, widzicie, jest problem. Jest problem. Otóż... Nie mam pojęcia, co teraz robić. Super, nie? On już nie żyje. Hmm. Tamte drzwi są